Was bardzo serdecznie już w 13. odcinku serii Stronghold Crusader HD. Misja 13, Żar Pustyni. Gramy sami na dwóch kalifów. Oni, ja po 4, ja 4, oni po 2000. Mam brzydkie godło. Tu wszystkie są brzydkie godła. W sumie. Jednorożca, chcę jednorożca. No. To więc co, zaczynajmy, to będzie szybka misja. Zraszuję ich po prostu, bo nie widzę innego sensu. Mapa nie jest za ciekawa, ani nic, więc... Nawet w sumie zmusza nas do tego, byśmy to zrobili.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir. Potrzeba nam nowych rekrutów, sir. Potrzeba nam nowych rekrutów, sir. Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Wiecie co, przyspieszę sobie tutaj.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir. Potrzeba nam nowych rekrutów. Potrzeba nam nowych rekrutów, sir. Potrzeba nam nowych rekrutów.
Jesteśmy atakowani.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Tutaj lekko jego oddziały powykańczam.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir. Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Wynocha, bo tu drwale mnie biją. No zabijcie tego drwala, bo mnie wymorduje gościu tutaj.
Lwy atakują, panie.
31. Wejść tutaj go zabić po prostu.
Wiadomość od kalifa.
Zabili mnie, naprawdę. Nie wiem, czy się uda mi tutaj wyrobić. No spróbujmy.
Wiadomość od kalifa.
Jazda. 20.
Chwalebne starania.
Nie dajcie się panowie podpalić.
Wiadomość od kalifa.
Dobra, jednego to jeszcze dam radę może.
Potrzeba złota.
Zniszczony.
No dobra, tak to aktualnie wygląda. Jednak nie wyszło według moich planów, tak jak chciałem.
Przeciwnik ile ma kasy? Jak to u niego wygląda? 20? Też zaraz będzie końcówka. Wybije to, co tu biega i tyle. No, ciekawie.
Zerowy podatek to jedno, ale może pomyślałbyś o jakimś małym podarunku.
O, udało się.
No, śmiało.
Nasze zapasy żywności kurczą się, panie. Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Jestem bez kasy. Zabijcie go, proszę. Dziękuję. 14 ma 16, ale na szczęście ja mam żelazo już.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Za mało złota, mój panie.
16 do 18. Jest dobrze, jest ciekawie.
Nasze zapasy żywności kurczą się, panie.
Przydałoby się więcej.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Gdzie ja tu mogę? No tutaj.
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się, sir.
Cieszy mnie to bardzo.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Ach, kolejne jednostki. Już mam 4 do walki. Oni powinni zabić tego
Twoja popularność... Jesteśmy atakowani!
drwala. Tak, dziękuję.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Naprawdę, panowie, nie macie żarcia? No i teraz wiecie, gospodarkę jego zatrzymałem już.
On już ma strasznie małe oddziały. Dobuduję teraz 20
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
tych
Nasz skarb pustoszeje. Twoja popularność rośnie.
gości. A jakbym to kupił kamień, znaczy drewno.
Nie masz wystarczającej ilości złota.
Szybko.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Nie spodziewałem się, że mnie tak szybko rozbiją. No ale co zrobisz? Nic nie zrobisz. A, wykupiłem. No dobra. Mogą w nim pracować? Mogą. Zawsze zwiększone zarobki.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
1 złota. A nie mam co sprzedać. Tum, tum, tum. Mam nadzieję, że szumy zniknęły w dzisiejszym odcinku.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Taką mam nadzieję. Trochę popracowałem nad tym, żeby się tylko przy czasie nagrania nic nie zepsuło. Ja znam swoje szczęście i swoje możliwości do psucia takich rzeczy. A, w sumie jak widzicie ten odcinek, to na kanale są już chyba 3 nowe serie. Albo nawet 4.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Anno, Command, Stronghold i może Disciples.
Stan skarbca bez zmian.
Chociaż Disciples wierzę, że pewnie nie zobaczycie.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Ale będą. Mam zamiar je odpalić, tylko nie wiem, czy od jedynki nie zacząć.
Złoto wpływa do naszego skarbca, sir.
Gdzieś miałem płytę jedynki.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Gdzieś tu była na półce. Wiem, że jedynka to była świetna gra. Przegrałem w nią wiele godzin.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Zobaczymy, zobaczymy. Na pewno zobaczycie dwójkę Bunt Elfów. Tylko muszę doczytać,
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
czy dwójka Bunt Elfów zawiera to samo, co z Powrót Galana i tych podobnych rozszerzeniach do Ciemne Proroctwo. Mroczne, ciemne. Mroczne Proroctwo.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
I od tego będzie wszystko zależało tak naprawdę. Bo jeżeli na kampanie się różnią w tych wszystkich poszczególnych, to ja bym chciał rozegrać wszystkie.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Ilu was mam? Chciałbym was około 20, to jeszcze 7. Chciałbym rozegrać wszystkich. Zobaczymy, co z tego będzie. Mam nadzieję, że się uda. Jak tam z żarciem u niego? Nie ma żarcia, nie ma prawie ludzi. Pięknie.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
A ja mógłbym sobie nawet pozwolić na kamień teraz. Ale w sumie to już końcówka.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Raz, dwa. Wiecie co, ja sobie zapiszę? Misja 12?
Zapisuję.
Jest? Chyba tak. I spróbujmy zaatakować. Jak się uda, to będzie po misji. Jak nie, to wczytam i dobuduję jeszcze jednostek. A co? Śmiechy śmiechami, tylko czemu on może sobie pozwolić?
Wiadomość od kalifa.
Trzymaj się z daleka od moich ziem, niewierny! Z daleka powiedziałem!
Wiadomość od kalifa.
Natychmiast usuń swoją armię spod murów mojego zamku!
Jednak starczyło.
Wiadomość od kalifa.
Nie pokazałem ci jeszcze wszystkiego, niewierny! Zwycięstwo!
I tym oto sposobem udało nam się pokonać przeciwnika rushem. No takim ala rushem. Tak czy siak, ja wam dziękuję za dzisiejszy odcinek. Na razie, hej.